Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na kolejny komentarz wideo epetrol.pl. Nowy rok jest łaskawy dla kierowców. W tym tygodniu kolejny raz notujemy spadek cen paliw i tak koszt tankowania benzyny bezołowiowej 95 jest 3 grosze niższy niż tydzień temu i średnio w kraju za to paliwo płacimy 5 zł i 29 groszy za litr. Olej napędowy tanieje o 2 grosze do poziomu 5 zł 37 groszy, bez zmian cena autogazu 2 zł 67 groszy. W tym krótkim raporcie cenowym warto podkreślić fakt, że benzyna 95-oktanowa odmiana tego paliwa jest w naszym notowaniu na poziomie najniższym od października 2011 roku. Także 2014 z pewnością zapowiada się na niezły rok, przynajmniej w pierwszych jego tygodniach. Nadzieję na to, że spadki na stacjach mogą jeszcze chwilę potrwać, daje też sytuacja na rynku hurtowym, bo tutaj widzimy, ostatnie dni przynoszą obniżki. Są to obniżki rzędu kilkudziesięciu złotych, więc potencjał do kilkugroszowego spadku nadal istnieje. Natomiast te ostatnie obniżki na stacjach, z jakimi mieliśmy do czynienia, to efekt spadających marż właścicieli stacji paliw, także ich chęć do dalszego obniżania cen może być już ograniczona, ale cały czas nie rysują się, przynajmniej w tym perspektywie najbliższych 2-3 tygodni, zagrożenia w postaci jakichś możliwych wzrostów. Choć tutaj należy z uwagą obserwować sytuację na rynku walutowym, bo początek roku to z jednej strony spadek cen paliw będący efektem spadku cen ropy, ale też wyraźne osłabienie naszej waluty w relacji do dolara. Widzimy już tą reakcję trochę spóźnioną na decyzję amerykańskich władz monetarnych o wychodzeniu z programu luzowania ilościowego, która wpływa na umocnienie amerykańskiej waluty. I tutaj złotówka dzisiaj w okolicach 3 zł 7 groszy, tyle trzeba zapłacić za dolara amerykańskiego. Jeszcze na przełomie roku było to nawet przez chwilę poniżej poziomu 3 zł. Na szczęście na rynku naftowym widzimy, że ropa jest w tym roku tania, zaczęła rok od wyraźnej przeceny i na rynku naftowym w Londynie cena baryłki surowca gatunku Brent utrzymuje się poniżej poziomu 108 dolarów. Jeżeli przecena na rynku naftowym będzie kontynuowana, a są przesłanki ku temu w postaci poprawiającej się sytuacji w Libii oraz nadziei na lepszą sytuację w Iraku czy też w Iranie, jeżeli chodzi o wydobycie, to obniżki na stacjach mogą być kontynuowane i ten poziom 5 zł powoli, powoli być może zaczniemy testować i zaczniemy obserwować na stacjach ceny w okolicach 4 zł 90 groszy.